Czy narcyz kiedykolwiek tęskni za tobą lub odczuwa smutek po rozstaniu? Narcyzm obejmuje między innymi dziecięce przywiązanie do drugiej osoby w celu uzyskania potwierdzenia. Pomyśl proszę o tym jak o emocjonalnej pępowinie. W rzeczywistości narcyzm powstał, gdy był jeszcze małym dzieckiem i nie udało mu się skutecznie stać własną osobą. Zamiast tego został przedłużeniem jednego lub większej liczby swoich opiekunów. Osoba przeklęta tym niepowodzeniem separacji czy indywidualizacji czuje się źle, niedobrze i wstydliwie wobec siebie. Toksyk w rzeczywistości czuje się przegrany, ponieważ nie ze swojej winy nigdy nie nauczył się naprawiać nawet najmniejszych porażek, najmniejszych niepowodzeń i wstydu. Chwali się wielkością i wytrzymałością, gdy w rzeczywistości jest biednym, małym i przestraszonym chłopcem, wciąż przywiązanym do sznurków fartucha swojej matki. Dla niego relacja z tobą polega na tym, że fasada, którą przedstawia światu, jest prawdziwa. Innymi słowy, narcyz wykreował w swojej chorej głowie utopię. Stworzył, wykreował postać, w którą wierzy, że on nią jest. I w jego świecie ta postać jest prawdziwa i wyjątkowa. W rzeczywistości oczywiście o wiele lepsza od ciebie. I kiedy zabierzesz narcyzowi zapewnienie, że jest kimś wyjątkowym, uwaga, zacznie spadać swobodnie. Stąd obwinianie cię za odrzucenie i oczywiście szukanie desperacko nowego związku, aby natychmiast znaleźć potwierdzenie swojej wyjątkowości. Właśnie tego mu brakuje. Nie daj się ponownie zabrać na przejażdżkę. Może wydawać się naprawdę szczery, ale to nie za tobą tęskni. To jest to, czym go karmiłeś przez tę emocjonalną pępowinę.